Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj e, główny bohater to kamera typu P T Z e, marki Dahua. Jeśli chodzi o dokładny model, na belce pod spodem. E, zajmiemy się podstawowymi tak naprawdę jej funkcjami, ogólnie obsługą P T Z-ki, plus to jest model z autotrackingiem, także też spróbujemy go uruchomić. Oglądajcie. Kilka w ogóle podstawowych kwestii, jeśli chodzi o ideę posiadania kamery typu P T Z i jej montażu. No, należy traktować tego typu urządzenia jako dopełnienie, dodatkowa funkcja do istniejącego już lub powstającego systemu monitoringu. No, z tego względu, że no, oczywista sprawa, taka kamera przeznaczona jest do tego, aby poruszała się po naszym, po naszym obiekcie, obszarze, żeby obserwowała jak najwięcej tego obszaru względem tego, co sobie tam wybierzemy, co nas interesuje. No i oczywistym jest to, że no kiedy taka kamera patrzy w lewo, no nie widzi tego, co jest z prawej strony i tak dalej, i tak dalej, także traktować należy ją jako dopełnienie. Coraz więcej kamer i to coraz z niższej, nazwijmy to tak w cudzysłowie, półki, posiada coraz więcej fajnych funkcji typu inteligentna analiza i tak dalej, i tak dalej. Ale najbardziej chyba pożądaną i interesującą opcją jest sam autotracking. Autotracking, czyli funkcja, która pozwala takiej kamerze, kiedy wykryje ona poruszający się obiekt i tutaj może dojść jeszcze dodatkowo filtrowanie tych obiektów, czyli może ona skupiać się tylko na sylwetkach ludzi bądź pojazdach i tak dalej. Kiedy wykryje taki obiekt w danym kadrze, mało tego, w wyznaczonej strefie tego kadru i tak dalej, i tak dalej, podąży za nim, tak? Będzie ona za nim podążać. Nieważne, czy będzie on chodził w kółko po terenie, czy, czy gdzieś będzie próbował się schować przed kadrem kamery. Taka kamera ma za zadanie za nim podążyć i cały czas utrzymywać go w kadrze. Jest coraz więcej, tak jak mówię, tego typu rozwiązań. Tutaj ze mną mm, kamera, tak jak mówiłem, w opisie i tutaj na belce macie numer modelu tej kamery. No i co, przejdziemy chyba sobie do takich podstawowych rzeczy, jeśli chodzi o konfigurację tego typu urządzeń. Nie jest to skomplikowane, natomiast zadajecie pytania, dzwonicie, co i jak ustawić. Także ja jestem tu po to, aby na nie odpowiedzieć. Zacznijmy działać. Ok, ta kamera jest podpięta, ona też już jest wstępnie skonfigurowana, bo chwilę musiałem się przed nagraniem nią pobawić. Natomiast tak jak zwykle przywrócimy sobie ją do ustawień fabrycznych. Wejdziemy sobie na jej web serwis przez naszego kochanego Internet Explorera. Może nam się uda. Chyba nam się uda. Jeszcze przed chwilą miałem problemy tutaj z nim, ale jak to Internet Explorer lubi być kapryśny. Przejdziemy do ustawień, tak jak mówię, przywrócimy kamerę do, do ustawień fabrycznych i zaczniemy wszystko sobie od zera.
Ok, kamera zaraz będzie ponownie się uruchamiała, będzie dokonywała takiej wstępnej kalibracji swojego obiektywu. Jak widzicie, tutaj koło mnie zaczęła się obracać wokół własnej osi. No nic, czekamy, będziemy ją inicjalizować, zalogujemy się na nowo do kamery i będziemy patrzeć, jakie posiada możliwości. Ok, kamera, tak jak widzieliście, zainicjalizowana, adresacja ustawiona po D H C P. Wchodzimy na jej weba i logujemy się. No i mamy już na monitorze widok z kamery. Pięknie patrzy na e, kawałek skrętki i ściany. Może podniesiemy sobie ten widok. O, tutaj sterowaniem P T Z-u. Tak jak widzicie, kamera jest e, zamontowana dość mocno tutaj profesjonalnie na statywie. Trytki, izolacja, podstawa. Wszyscy o tym wiemy. Przechodzimy sobie do ustawień. Widzę, że tutaj mamy rozjechaną nie tyle datę, co godzinę, ale chyba sobie to zostawimy. Pewnie jest ustawiona strefa plus osiem. Mniejsza o to. I co najważniejsze w takiej kamerze? Co taka kamera może robić i co powinna robić, jeśli znajdzie się na obiekcie? To, czego poszukujecie, nie możecie czasem znaleźć, czasem się zastanawiacie, jak to zrobić. To przede wszystkim ustawienie trasy takiej kamery, żeby on, kiedy ona sobie wisi, żeby podróżowała sobie od kadru do kadru, tam gdzie ustalicie te kadry, i robiła sobie taką trasę cały czas i monitorowała, krótko mówiąc, teren. Także żeby to zrobić, przede wszystkim musimy sobie ustawić parę funkcji P T Z tak zwanych. Żeby wykonywała trasę, musi ona posiadać te punkty, pomiędzy którymi musi podróżować. I te punkty to nic innego jak tak zwane presety. I tutaj właśnie w tej pozycji P T Z, funkcje, preset. Nie zmieniałem tutaj języka na polski, może zostawmy po angielsku, no w polskim różni się to tylko tym, że jest tłumaczone w jakiś tam sposób. Ustawimy sobie, nie wiem, może ze cztery presety. Jak widzicie, dodałem cztery różne presety, natomiast nie są one jeszcze w żaden sposób powiązane z pozycją obiektywu. No i żeby to zrobić, to może rzeczywiście sobie tutaj ustawimy, o, taki pierwszy. Zapisujemy dyskietką. Powiodło się sukcesem. Przechodzimy do presetu numer dwa, czyli tutaj sobie go zaznaczamy na żółto. No i teraz sobie, nie wiem, pojedziemy trochę może w lewo i w dół. Tutaj no, w warunkach testowych w studio, tak jak sami widzicie, nie mam za wielu możliwości, żeby to jakoś poustawiać. Preset numer trzy zrobimy sobie tutaj na moje zgarbione plecy. Mamy zapisany. I preset numer cztery, a może wykorzystamy sobie jakąś tutaj funkcję zoomu dodatkowo, gdzieś tu na róg drzwi. Oj, za szybko mi trochę tu pojechała.
Ok, przyzoomujemy ją sobie zoomem, o, albo na te włączniki, niech będzie. Zapisujemy czwarty preset. Ok, cztery presety mamy zrobione, przygotowane. Pod spodem dodatkowo tutaj mamy takie okienko funkcji specjalnych dla presetów. Możemy tam sobie poustawiać, jakiego typu ma być oświetlenie, doświetlenie, kontrasty i tak dalej w danym presecie. No bo jak to w terenie, że tak powiem, kiedy kamera będzie poruszała nam się po danym obszarze, mogą być to różne warunki oświetleniowe, mogą być wymagane różne właśnie tutaj nasycenia i tak dalej. To możemy sobie skonfigurować, dopisać do danego presetu tak, aby uzyskać sobie jak najlepszą jakość tego naszego obrazu. I teraz tak, mamy te cztery presety. Zobaczmy sobie na podglądzie na żywo, jak to działa. Mamy tutaj funkcję P T Z i co chcemy wywołać? Chcemy wywołać właśnie preset. Mamy jedynkę, zmieńmy sobie na przykład na trójkę, klikamy Go To i kamera od razu przeskakuje do zadanego kadru, tak? No ale mm, to jeszcze nam nic nie daje, bo tak naprawdę te zapamiętane kadry, które sobie ustaliliśmy, musimy wywoływać ręcznie na chwilę obecną, a chcielibyśmy, aby to kamera robiła to automatycznie. I w tym celu musimy ustalić coś takiego jak ścieżkę. Eee, ścieżkę ustawiamy w kolejnej sobie tutaj opcji. Mamy tour, dodajemy sobie ścieżkę. To jest ścieżka numer jeden. Takich ścieżek też może być wiele, niezależnych, także może sobie ta kamera podróżować dowolnie, aż można się pogubić tutaj w tych ustawieniach. No ale żeby taka ścieżka zadziałała, to właśnie musimy kamerze podpowiedzieć, pomiędzy którymi tymi naszymi presetami ma ona podróżować, e, jaki czas pomiędzy nimi ma się zatrzymywać, jak szybko ma do nich docierać, to wszystko możemy tu ustawić. Dodaję właśnie w tej ścieżce, że będą cztery punkty takie kontrolne. Te nasze... Telefon, bardzo przepraszam. Powinien mieć płytkarz latarki, żeby oświetlać sobie powierzchnię płytkowaną w celu wyeliminowania nierówności narożników. Wracamy do naszej ścieżki. Tak jak mówiłem, mamy dodane już do ścieżki cztery presety, natomiast one domyślnie dodają się zawsze jako preset numer jeden i musimy naszej ścieżce, naszej kamerze w ścieżce wskazać, pomiędzy którymi presetami będzie ona sobie podróżować. Zrobimy sobie tutaj po kolei od jedyneczki do e, czwóreczki, tak jak dodawaliśmy te presety. Za każdym razem, kiedy tutaj wybierzemy, kamera poglądowo też nam wędruje do tego wybranego punktu, także też możemy sobie ewentualnie wrócić, skorygować to położenie i tak dalej. Zapisujemy nasze ustawienia i tutaj mamy takie coś jak e, czas trwania pomiędzy, czas postoju, o może tak, czas postoju na danym presecie. Minimalny czas dla większości kamer, bo są wyjątki z tego, co się orientuję, z tego, co pamiętam, natomiast w większości tych kamer typu P T Z z Dahuy Minimalny czas postoju na danym presecie to jest piętnaście sekund. Nie da się ustawić na przykład tak, że co dwie sekundy kamera będzie sobie skakała z miejsca na miejsce. Ale to z tego względu, że wyposażona równocześnie w analitykę obrazu kamera potrzebuje czas, aby ten obraz właśnie przeanalizować. Dlatego ten minimalny czas tutaj dla algorytmu, tak aby sobie mógł pobadać te nasze piksele, jest tu piętnaście sekund. Prędkość, prędkość poruszania się samej głowicy jest ustawiona na siedem. To możemy sobie ewentualnie zmienić tutaj od jedynki do ósemki. No zależy jak to tam, może sobie zrobimy rzeczywiście tutaj pomiędzy tymi presetami, a powolną taką prędkość poruszania, a tutaj już niech będzie na siedem, żeby było widać, jak to działa. Wszystko mamy zapisane. No i co dalej? W dalszym ciągu kamera nic nie robi, spoczywa. Czyli jeśli skonfigurujemy sobie nasze presety, ustawimy naszą, naszą ścieżkę, musimy ją jeszcze włączyć, tak by, aby była ona aktywna. No i wystarczy tutaj z głównego okna, czy to z panelu webowego samej kamery, czy z rejestratora, jeśli ją dodamy, wybrać, że chcemy wywołać ścieżkę, ścieżka numer jeden, start. I od tego momentu tutaj kamera w tej chwili po, podążyła sobie do pierwszego zapisanego w ścieżce presetu, preset numer jeden. Musi minąć piętnaście sekund, w prawym górnym rogu macie e, czas, sekundy, można sobie sprawdzić, e, po ilu sekundach kamera pójdzie dalej. I teraz z prędkością właśnie nu-, numer trzy tam był, z prędkością trzy, tak to nazwijmy, powędrowała sobie do presetu numer dwa i za kolejne piętnaście sekund podąży sobie do presetu numer trzy, też z prędkością, z tego co pamiętam, tam ustawiłem trójkę. Poczekajmy na to. Dokładnie, teraz widać moje plecy. Tyle, tak to działa. Mm, tylko co dalej? Mm, co jeśli taka kamera by się na przykład wyłączyła lub co gdyby ktoś y, na przykład zalogował się do niej, choćby po, przez taką tutaj klawiaturę do kamer typu P T Z, e, zaczął się nią bawić, bo, bo chciałby sobie gdzieś tam ten obraz przybliżyć, zostawił to tak, jak się pobawił. E, no i co się stanie dalej? No właśnie niestety nic. E, niestety kamera pozostanie na obrazie, który został pozostawiony przez operatora, tak to, tak to ujmijmy, lub na pierwszym presecie lub domyślnym punkcie jej głowicy w przypadku ponownego uruchomienia. Ano z tego względu, że nie zaznaczyliśmy kilku tutaj opcji, które byśmy chcieli, jakie kamera ma wykonywać. Przykładowo, ruch postojowy, tak to nazwijmy, przetłumaczmy to tak na szybko. To jest opcja i pozycja odpowiedzialna za to, właśnie o czym przed chwilą mówiłem. Jeśli ktoś zalogowałby się na kamerę, zacząłby się bawić, gdzieś tam sobie przejechał, zoomował i tak dalej, zostawił ją, to to jest ta opcja, że kiedy ją zaznaczymy, kamera ma wrócić do ścieżki numer jeden, w tym przypadku to wybiorę, po Załóżmy tutaj po minucie jej pozostawienia. Także ten temat mamy już załatwiony. Poniżej mamy kolejną opcję Power Up, czyli co kamera ma zrobić po włączeniu zasilania. I tutaj też wybierzemy sobie naszą ścieżkę, ścieżkę numer jeden, zapiszemy. Dalej mamy jakieś limity głowicy P T Z. Niekiedy no, montaż sam kamery wymusza na nas, żeby zrobić limity, no bo na przykład jest jakaś ściana z lewej strony, nie ma potrzeby, żeby była możliwość choćby właśnie z takiej klawiatury przechodzenia na tą ścianę, obracania się dookoła. Możemy ograniczyć ruch głowicy i taka kamera nam tam nie pojedzie. Możemy zadać też kamerze jakieś zadania czasowe tak naprawdę. Tutaj te do wyboru są cztery, w jakichś tam okresach czasu i tak dalej. To już są bardzo specyficzne funkcje, to już naprawdę trzeba mieć zastosowanie na nie, ale to tak jak mówiłem tutaj, ile pomysłów, tyle, tyle tutaj można wykonać. Właściwie jest dużo bardzo możliwości w tej kamerze. P T Z Restart, ręczny restart samej kamery, przywrócenie tych domyślnych ustawień. Tyle jeśli chodzi o ścieżkę, ta ścieżka w tej chwili działa. I teraz w samej ścieżce chcielibyśmy wykorzystać, akurat w tej kamerze mamy, wbudowany autotracking. Nie ma nic trudnego też w tym. Mamy nasze wydarzenia. Jak widzicie za mną i słyszycie pewnie tą głowicę, mam nadzieję. Kamera cały czas wykonuje nam tą ścieżkę, którą zaprogramowaliśmy. Mamy, tak jak zawsze w Dahule, coś takiego jak Smart Plan. I tu mamy, od razu możemy zaznaczyć autotracking. Przy czym zaznaczając ten autotracking, on będzie taki trochę bezmyślny, ponieważ będzie podążał za wszystkim tym, co gdzieś zobaczy w naszym kadrze, niezależnie od tego, co to jest, gdzie to się znajduje, czy podąża od lewej, czy do prawej, czy od prawej do lewej, nieważne. Najlepiej by było ograniczyć taki autotracking, a właściwie wskazać mu, kiedy ma zadziałać. No i do tego wykorzystamy sobie nasze I V S-y, czyli inteligentną analizę obrazu. I tutaj na przykładzie presetu numer jeden, jak widzicie, możemy sobie wybrać dla którego kadru, tak jakbyśmy mieli kilka właściwie kamer, dla którego kadru co ma być włączone. Włączymy sobie I V S-y dla kadru numer jeden. Przejdziemy teraz do konfiguracji I V S-ów. Wchodząc w konfigurację od razu tutaj kamera wykryła, że to jest preset numer jeden, który chcemy konfigurować, więc do niego podążyła. Dodajemy sobie regułę, może tutaj naruszenie strefy, e, pojawianie się i przekraczanie w obydwu kierunkach, jak najbardziej niech będzie. E, ok, tu mamy błąd, no bo zapomniałem o jednej rzeczy e, bardzo ważnej, czyli wyznaczenie obszaru w kadrze, w którym jakiś tam obiekt miałby się pojawiać. Narysujmy sobie tutaj jakiś taki kształt. Powiedzmy, że to prostokąt.
ale bardziej rąb. No i druga ważna rzecz i bardzo istotna, jeśli konfigurujecie I V S, i o tym też już wspominałem chyba przy okazji filmu o kamerach e, serii T I O K, gdzieś tu na górze znajdziecie link. E, ważna, istotna kwestia przy ustalaniu I V S-ów, maksymalny i minimalny rozmiar e, obiektu, który ma wzbudzić e, taką inteligentną analizę. I to zawsze warto naprawdę dopasować, nie pozostawiać tych wartości domyślnych, tylko mniej więcej dopasować sobie do kadru. Tutaj zrobimy sobie taki maksymalny, minimalny, niech będzie taki. Wtedy zawsze ten algorytm ma szansę lepszego działania. Co tu jeszcze mamy? Eee, nagrywanie i tak dalej, wyjście alarmowe, standardy, wysyłanie maila. Właściwie tyle. Mamy to ustawione. Możemy sobie przejść do widoku na żywo, wrócić do naszej ścieżki, chociaż ta ścieżka i tak była aktywna. Mamy preset numer jeden i w tym momencie, jeśli ja pojawię się w tym oto tutaj prostokącie, kamera, jak widzicie, stała się moim automatycznym operatorem, który podąża za moją twarzą. Wszystko bardzo ładnie działa. Oczywiście tutaj są, chociaż widzę, że całkiem nieźle sobie też radzi, ale to, tak jak zawsze powtarzam, są warunki studyjne. Ma tutaj prawo trochę wariować. Trzeba na to zwrócić uwagę, że przy konfiguracji, tak jak mówię, te wielkości obiektów to jest istotne. Kamera po chwili bezczynności wraca sobie do zadanego zadania, czyli w tym przypadku ścieżka poszła do presetu numer dwa. W presecie numer dwa, jeśli się pojawię, kamera zostaje ze stałym tutaj obrazem, ponieważ tutaj nie ustawialiśmy żadnych I V S-ów i żadnych reguł. Tyle chyba, jeśli chodzi tak na szybko o, o te kilka opcji podstawowych w kamerach P T Z. Nie będę Was zanudzał dalej. Natomiast myślę, że jeszcze porobimy kilka materiałów o tych produktach. Między innymi tutaj koło mnie, tak jak pokazywałem wcześniej, klawiatura N K B tysiąc. Też pokażę do czego, po co, jak ona działa, jak ją skonfigurować, jak ją uruchomić. No ale to tak jak mówię, w następnych odcinkach Hurton T V. Nie pozostaje mi nic innego, jak poprosić Was o pozostawienie subskrypcji, komentarza pod filmem, polubienia go. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.